Czy kiedykolwiek czułeś, że czegoś ci brakuje, choć nie umiesz nazwać czego? Że robisz wszystko jak trzeba, żyjesz tak jak trzeba, ale w środku czujesz pustkę, która nie znika? To nie musi być kryzys. Może to być coś znacznie cichszego i znacznie głębszego. Może to być duchowość, która próbuje się do ciebie przebić. Nie chodzi o religię, nie chodzi o wiarę w coś konkretnego. Chodzi o to, jak głęboko jesteś w kontakcie ze sobą. Carl Jung wierzył, że duchowość nie jest luksusem ani przywilejem, jest potrzebą, instynktem duszy, która nie chce tylko przetrwać, ale chce znaczyć. Dziś dam ci wybór. Zobaczysz przed sobą obrazy, intuicyjnie wybierzesz jeden z nich. Ale ten wybór nie będzie przypadkowy, bo twoja decyzja pokaże coś więcej niż myślisz. Pokaże, jak postrzegasz swoją duchowość, czy jesteś od niej odcięty, czy ją tłumisz, czy za nią tęsknisz. To nie będzie test z wiedzy, to będzie lustro. Więc zanim klikniesz dalej, zostań jeszcze chwilę i pozwól sobie usłyszeć to, co być może od dawna próbuje się w tobie odezwać. Oczy, które patrzą, ale nie z zewnątrz. Oko, które widzisz, a jednak masz wrażenie, że to ono widzi ciebie. Jeśli wybrałeś symbol oka, być może jesteś osobą, która podświadomie czuje, że jest obserwowana przez coś większego, przez coś, co nie ocenia, ale widzi głębiej niż ty sam potrafisz spojrzeć. To może być Bóg, może los, może twoje własne sumienie. Ale ten wybór mówi jedno. Wierzysz albo pragniesz wierzyć, że twoje życie ma sens, który wykracza poza to, co widoczne. Ale zadaj sobie pytanie, czy naprawdę patrzysz, czy tylko unikasz tego, co mógłbyś zobaczyć? Czy odważysz się zajrzeć pod powierzchnię swoich decyzji, intencji, motywacji? Carl Jung mówił, że to, czego nie akceptujemy w sobie, wraca do nas jako przeznaczenie. Może właśnie dlatego to oko przyciągnęło twoją uwagę, bo masz w sobie radar, który nigdy nie śpi, który wyczuwa momenty prawdy, który wie, kiedy coś jest nie twoje, nawet jeśli jeszcze nie potrafisz tego nazwać. W wielu tradycjach oko jest symbolem obecności. Boskiej, kosmicznej, wewnętrznej. To znak, że jesteś gotów widzieć więcej, ale też gotów, by być widzianym. Naprawdę. A to wymaga odwagi, bo to nie jest światło sceny, to nie jest selfie, to nie jest spojrzenie, które można kontrolować. To akt intymny, moment, w którym stajesz przed sobą. Nie jako rola, nie jako wynik, ale jako człowiek. Więc zapytam cię wprost, kiedy ostatni raz patrzyłeś na siebie bez filtra, bez celu, bez oceny?
Kiedy pozwoliłeś sobie po prostu być widzianym, nawet jeśli to, co zobaczyłeś, nie było wygodne? Może ten symbol pojawił się nie po to, by coś ci powiedzieć. Może po to, by ci przypomnieć, że najgłębsze duchowe przebudzenia zaczynają się nie od odpowiedzi, ale od odwagi spojrzenia. Zapalona świeca, zwykły płomień, a jednak potrafi przyciągnąć wzrok, jakby niósł w sobie coś więcej niż tylko światło. Jeśli to ją wybrałeś, być może jesteś osobą, która potrzebuje nadziei, nie głośnej, nie spektakularnej, takiej cichej, stabilnej, takiej, która pali się nawet wtedy, gdy wszystko inne gaśnie. Świeca od wieków symbolizuje obecność duchową. W chrześcijaństwie, judaizmie, buddyzmie, także w rytuałach świeckich. Ale świeca to też znak pamięci. Często zapalamy ją nie dla kogoś, ale po to, by nie zapomnieć czegoś w sobie. Więc zapytam cię, co próbujesz dziś ocalić? Co w tobie woła o to, żeby nie zgasnąć? Może jesteś w miejscu, gdzie wszystko wokół mówi ci, że trzeba działać, zmieniać, naprawiać, a ty czujesz, że potrzebujesz tylko jednego, żeby coś w tobie zostało usłyszane, żeby ktoś albo ty sam spojrzał na to, co kruche, delikatne, nierozwiązane i nie zgasił tego. Jung powiedział kiedyś, że człowiek nie staje się oświecony, wyobrażając sobie świetliste postaci, ale uświadamiając sobie ciemność. A świeca właśnie to robi. Nie wypiera mroku, ale wnosi do niego jasność. Jeśli wybrałeś świecę, może szukasz sensu nie w odpowiedziach, ale w obecności. Może nie potrzebujesz rewolucji. Potrzebujesz kogoś albo czegoś, co zostanie, co będzie płonąć, nawet jeśli ty chwilowo nie masz siły. Świeca nie mówi idziemy, świeca mówi jestem. I czasem to wystarczy, byś znów poczuł, że nie jesteś sam. Więc zapytaj siebie, co dziś w tobie się tli, co chcesz ocalić. Choćby miało to być tylko jedno małe światło, które oświetli drogę nie innym, ale tobie, znak równoramiennego krzyża. Dla jednych symbol religijny, dla innych znak porządku czterech stron świata, równowagi między tym, co duchowe i cielesne, między górą i dołem, światłem i cieniem. Jeśli to jego wybrałeś, być może jesteś w miejscu, gdzie tęsknisz za strukturą, ale nie taką, którą narzuca świat, tylko tą, która przywraca wewnętrzny spokój. Krzyż w swoim najstarszym znaczeniu nie był tylko znakiem wiary, był mapą, pionem łączącym to, co boskie, z tym, co ludzkie, poziomem przypominającym o związku między ja a ty.
Pytanie więc brzmi, czy twoje życie jest dziś połączone? Czy to, co myślisz, czujesz i robisz, naprawdę idzie w tym samym kierunku? A może właśnie czujesz rozdźwięk? Może na zewnątrz wszystko jest tak, jak trzeba, ale wewnątrz coś się rozchodzi. Może za długo byłeś tylko głową i zapomniałeś, że duchowość to także ciało, emocje, intuicja. Jung pisał, że prawdziwe uzdrowienie następuje dopiero wtedy, gdy przecięte części naszej psychiki znów się połączą. I może właśnie tego dziś szukasz. Nie sensacji, nie cudów, tylko scalania. Jeśli wybrałeś znak krzyża, być może to, czego pragniesz, to centrum. Miejsce, z którego możesz zacząć i do którego możesz wrócić. Duchowość jako powrót do siebie. Nie jako system przekonań, ale jako doświadczenie bycia zintegrowanym. Czy masz w sobie takie miejsce? Czy jesteś w stanie je sobie dać? A może to dopiero początek i ten symbol przyszedł do ciebie właśnie po to, by przypomnieć, nie jesteś zbiorem części. Jesteś całością, która czeka, aż znów się spotka. Jeśli wybrałeś krzyż, być może coś w tobie tęskni za centrum, za punktem odniesienia, który nie zmienia się wtedy, gdy zmienia się wszystko wokół. Krzyż to nie tylko symbol religijny, to przecinające się osie, pion i poziom, duch i materia, wnętrze i świat. Może właśnie dlatego wybierają go ci, którzy czują, że ich życie jest rozpięte między różnymi biegunami, między tym, co wypada, a tym, co prawdziwe, między tym, kim są dla innych, a kim są naprawdę. Może ty też tak się czujesz, jakbyś próbował połączyć rzeczy, które się nie mieszczą, dbanie o relacje i o siebie, ambicje i spokój, bliskość i wolność. Czy masz czasem wrażenie, że jedna część ciebie zawsze musi z czegoś zrezygnować, żeby inna mogła istnieć? Czy masz w sobie pytanie, jak być wszystkim, czym jestem, bez konieczności wyboru? Krzyż przypomina, że centrum nie powstaje z unikania napięcia, ono powstaje w nim. Jung pisał, że największe napięcia w człowieku nie mają być rozwiązane, mają być wytrzymane, aż coś w nas się narodzi, nowa tożsamość, nowa wizja siebie. Nie taka, która wybiera jedną stronę, ale taka, która je scala. Może właśnie dlatego dziś to symbol przyciągnął twoją uwagę. Może to moment, w którym czujesz, że nie chcesz już dłużej być w rozkroku. Nie chcesz już wybierać między duszą a codziennością. Chcesz znaleźć drogę, w której jedno wspiera drugie. I pytasz, choć może jeszcze nie wprost, gdzie jest moje centrum? Co dziś spina wszystkie części mnie? Czy to, co myślę, czuję, robię, naprawdę idzie w jednym kierunku? Jeśli to pytanie w tobie żyje, to znaczy, że już jesteś w procesie.
Bo duchowość nie zaczyna się od odpowiedzi. Zaczyna się od rozdarcia i od odwagi, by w tym rozdarciu pozostać na tyle długo, by coś prawdziwego się połączyło. Może jeszcze nie jesteś w centrum, ale może właśnie dlatego je zobaczyłeś, bo jesteś gotowy zacząć wracać. Zobacz, złoty pierścień, niepozorny, a jednak nie sposób od niego oderwać wzroku. Jest ciężki, nosi na sobie znak, może to runa, może symbol z przeszłości, której nie pamiętasz, ale która wciąż na ciebie działa. Ten przedmiot nie krzyczy, ale jego milczenie budzi w tobie coś, co trudno zignorować. Dlaczego właśnie on cię przyciągnął? Co w tobie zareagowało? Czy to możliwe, że nosisz w sobie pragnienie przynależności do czegoś większego, głębszego? Może kiedyś, świadomie lub nie, złożyłeś przysięgę sobie, światu, komuś, kto cię zranił. I do dziś, nawet jeśli o tym zapomniałeś, wciąż ją wypełniasz. Złoty pierścień to nie tylko ozdoba, to symbol, obietnica, więź, a może klatka. Co dziś nosisz na palcu duszy? Do czego jesteś lojalny, nawet jeśli ci to szkodzi? Jakie przekonania, jakie zasady, jakie tożsamości nosisz w sobie tylko dlatego, że kiedyś były prawdziwe? Dla dziecka, którym byłeś, dla osoby, którą już przestałeś być. Carl Jung pisał o personie, masce, którą zakładamy, by funkcjonować w świecie. Ale co się dzieje, gdy nie zdejmujesz jej nawet wtedy, gdy jesteś sam? Kim jesteś pod spodem? Ten pierścień, ten symbol może być właśnie tym, znakiem, że przyszła pora, by zapytać. Czy wciąż chcesz być tą wersją siebie? Czy to, w co kiedyś wierzyłeś, nadal cię prowadzi, czy tylko wiąże? Co próbujesz udowodnić światu? Albo sobie? Czy możesz jeszcze być kimś innym niż tym, kim postanowiłeś być wiele lat temu? Duchowość nie polega na powtarzaniu rytuałów, polega na uważności, na odwadze, by zapytać, czy to nadal moje? I jeśli nie, na gotowości, by z szacunkiem to zdjąć. Może ten pierścień nie jest już twoim symbolem. Może był nim kiedyś, ale dziś może jesteś gotowy go zostawić, nie ze złości, z miłości. Do siebie, który rośniesz. Zmieniasz się i już nie potrzebujesz tego znaku, by wiedzieć, kim jesteś. Więc zapytaj siebie, z czym się dziś naprawdę identyfikuję? Co próbuję ocalić, choć już mi nie służy?
Czy potrafię zdjąć ten symbol bez lęku, że coś utracę? Bo może właśnie wtedy, gdy odłożysz stare obietnice, pojawi się miejsce na nowe. Nie na to, kim powinieneś być, ale na to, kim naprawdę jesteś. Zobacz, spiralę. Niepozorny znak, wyryty na kamieniu, narysowany na piasku, może zawieszony na szyi jak amulet. Nie prowadzi wprost, nie wskazuje kierunku, nie ma początku ani końca, a jednak coś w niej przyciąga. Jeśli to ją wybrałeś, być może jesteś osobą, która czuje, że duchowość nie jest celem do osiągnięcia, ale drogą, na którą ciągle wracasz, że rozwój to nie linia, to ruch, który krąży, pogłębia się, nawraca, czasem w to samo miejsce, ale z innym sercem. Spirala pojawia się w naturze, w muszli, w galaktyce, w DNA, w tradycjach duchowych jako symbol cykliczności, transformacji, wewnętrznej podróży. Jung mówił, że prawdziwa przemiana nie jest linearnym przejściem z punktu A do punktu B, ale zanurzeniem się w głąb siebie, powrotem do tych samych pytań, ale z nową świadomością. Więc zapytam cię, czy nie masz czasem wrażenia, że krążysz wokół tego samego, że pewne tematy, emocje, wybory wracają? Może myślisz, że to znak porażki, ale może to wcale nie jest regres, może to jest spiralny ruch duszy, coraz bliżej sedna. Spirala nie uczy, jak przyspieszyć. Uczy, jak zejść głębiej, jak pozwolić sobie na proces, który nie da się zapisać w punktach. Czy potrafisz zaufać drodze, która nie daje ci jasnych odpowiedzi? Czy potrafisz iść, nawet jeśli nie wiesz, dokąd? W wielu kulturach spirala była znakiem inicjacji, przejścia z jednego stanu świadomości do drugiego, ale nie przez zmianę otoczenia, przez zmianę spojrzenia. Jeśli ją wybrałeś, może to znak, że jesteś gotów zejść niżej, do korzeni, do ciemności, w której nie ma już teorii, tylko ty, twoje ciało, twoje wspomnienia, twoje pytania, na które jeszcze nie masz słów. Może to właśnie dziś jest ten moment, by przestać iść do przodu za wszelką cenę i pozwolić sobie zatoczyć krąg, bo być może to, czego szukasz, nie czeka na końcu drogi, może czeka w środku, w miejscu, z którego kiedyś wyszedłeś i do którego powracasz, nie jako ten sam człowiek, ale jako ten, który wreszcie wie, gdzie warto się zatrzymać. Więc zapytaj siebie, czy potrafię pozwolić sobie na proces, który nie daje efektu od razu? Czy widzę wartość w powrotach nie do przeszłości, ale do siebie? Czy moja duchowość to droga wzwyż, czy w głąb?
Może właśnie dlatego wybrałeś spiralę, bo coś w tobie już wie. Duchowy rozwój to nie wspinaczka, to taniec, czasem bolesny, czasem piękny, ale zawsze prowadzący do prawdy. Nie wiem, który symbol wybrałeś. Może oko, bo masz w sobie pragnienie sensu, który cię przekracza. Może świecę, bo szukasz nadziei, która nie musi niczego udowadniać. Może krzyż, bo jesteś rozdarty między częściami siebie, które chcesz wreszcie połączyć. Może pierścień, bo nosisz w sobie starą obietnicę, którą próbujesz zrozumieć. A może spiralę, bo czujesz, że prawdziwa droga nie prowadzi na zewnątrz, ale w głąb. Każdy z tych symboli coś ci pokazuje. Nie kim jesteś, ale z czym w sobie jesteś dziś w kontakcie. Czego w tobie za dużo, czego za mało, za czym tęsknisz. I co być może boisz się odzyskać. Duchowość nie zawsze przychodzi głośno. Czasem nie ma formy, rytuału, modlitwy. Czasem to tylko jedno pytanie, które nie daje ci spokoju. Jedno uczucie, które wraca, mimo że próbujesz je zignorować. Jedna decyzja, której jeszcze nie podjąłeś, ale wiesz, że jest ważna. Więc zanim pójdziesz dalej, zatrzymaj się. Nie po to, by rozumieć, po to, by poczuć. Zadaj sobie pytanie, co dziś we mnie się odezwało? Czy potrafię być w kontakcie z tym, co we mnie ciche, ale prawdziwe? Czy pozwalam mojej duchowości mówić, nawet jeśli mówi nie w słowach, ale w symbolach? I jeśli czujesz, że ten film coś w tobie dotknął, nie zostawaj z tym tylko w sobie. Napisz w komentarzu jedno słowo, takie, które dziś się w tobie odezwało. Nie musi być mądre, nie musi być pełne. Może to być pamiętam, tęsknię, jestem, szukam, wracam albo własne. Bo może właśnie twoje słowo będzie dla kogoś innym tym, czego dziś najbardziej potrzebuje. Zacznij od siebie, od tego, co ciche, bo prawda duchowości jest taka. To, co prawdziwe, nie zawsze krzyczy, ale zawsze czeka.